Today we turn to Matthew's Gospel, chapter eight and verse twenty-eight, continuing our study in all that Jesus taught by his life, his actions, and by his word.
Rozpoczynamy dzisiaj od zwrócenia się do Ewangelii Mateusza, ósmego rozdziału i wiersz dwudziesty ósmy. Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, zarówno przez swoje życie, uczynki, jak i słowa.
And when Jesus had come to the other side, country of Gadarenes, there were two men who were demon-possessed.
A gdy przybył na drugą stronę do kraju Gadareńczyków, wyszli z grobów i wyszli mu naprzeciw dwaj opętani.
Now, before he came there, I want you to look back at verse twenty-three, where we read about Jesus getting into the boat and crossing the sea and then coming here.
W wierszu dwudziestym trzecim widzimy, że Jezus wsiadł do łodzi, aby dostać się do tej krainy.
Here is where he met these two demon-possessed people, and it was like a violent storm in their minds and in their bodies that the demons had stirred up.
Tutaj Jezus spotyka tych dwóch opętanych ludzi, w których umysłach i ciałach szaleje sztorm, wzbudzony przez demony.
And as a, almost like a preparation for that, we read in verse twenty-three that Jesus went with his disciples into the sea, uh, across the lake, and verse twenty-four, there was a great storm there, a great storm in the sea, similar to what they would see in these two human beings when they crossed the sea.
I jako wstęp do tego, we wcześniejszych wierszach widzimy Jezusa na morzu, gdzie również rozpętał się sztorm. Jest to przedsmak sztormu obecnego w tych dwóch zniewolonych przez demony ludziach.
So there arose a great storm, verse twenty-four, and the boat was covered with waves,
W dwudziestym czwartym wierszu czytamy, że zerwała się potężna burza, tak że łódź była przykrywana przez fale.
but he himself was asleep. It's something wonderful to see this.
On natomiast spał. Jest coś pięknego w tym obrazie.
Jesus was very human. He was tired, and he was tired.
Widzimy Jezusa, który jako człowiek był zmęczony i zmęczony zasnął.
He would sleep.
I my także możemy to zrobić.
And that's the right thing for us to do as well.
Wtedy oni podeszli, obudzili go i mówią: Panie, ratuj nas, giniemy.
And they came to him and woke him up, saying, Save us, Lord, we are perishing. And he said to them, Why are you timid, you men of little faith?
A on na to: dlaczego jesteście przestraszeni, małowierni?
Then he arose and rebuked the wind and the sea, and it became perfectly calm.
Następnie wstał, skarcił wiatry i morze i nastała wielka cisza.
Now, is there anything wrong in being concerned and worried and anxious when your boat is about to sink?
Czy jest coś niewłaściwego w tym, że ludzie są wystraszeni i martwią się i obawiają się, gdy ich łódź ma się przewrócić i zatonąć?
With the waves, it says here, the boat was covered with the waves.
Czytamy, że łódź była przykrywana przez fale. Jeśli to była niewielka łódź rybacka i przykrywały ją fale, to znaczy, że mogła zatonąć.
It was a boat, it was a fishing boat, and the water coming into the boat means it would sink.
A niektórzy z jego uczniów byli doświadczonymi rybakami.
And these were experienced fishermen, some of them.
I nawet oni byli wystraszeni.
And even they were scared.
I oni krzyczeli: giniemy, co oznaczało zatoniemy w morzu.
And they even said things, uh, words like, we are perishing. That means we are gonna drown in the sea. Now, experienced fishermen, experienced swimmers, if they say they're gonna drown in the sea, it must be pretty serious.
Kiedy doświadczeni rybacy i ludzie, którzy umieją dobrze pływać, mówią coś takiego,
But the Lord doesn't say, oh, well, I understand your concern.
To znaczy, że jest to poważne niebezpieczeństwo.
It's natural to be anxious about things, but don't worry.
Ale zauważcie, że Pan nie mówi: a, rozumiem waszą troskę, to normalne, że się martwicie.
No. He immediately gets up and says, you timid people, you men of little faith, why are you so timid?
Nie, On wstaje i mówi: wy małowierni, czemu się tak boicie? Czemu obawiacie się zginąć?
Why are you so afraid? Why are you so afraid of perishing? You know, Jesus has come to deliver us from the fear of death.
Jezus przyszedł, aby wyzwolić nas od strachu przed śmiercią.
The Bible says that in Hebrews chapter two.
Biblia mówi o tym w liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale.
The disciples were afraid of death.
Uczniowie obawiali się śmierci i to jest naturalne uczucie wszystkich ludzi.
It's natural for all human beings to be afraid of death. Every
Każdy człowiek boi się śmierci,
is afraid of death, except the true disciple.
z wyjątkiem prawdziwych uczniów Jezusa Chrystusa. W liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale, czternastym i piętnastym wierszu znajdujemy bardzo ważne wiersze.
We read in Hebrews chapter two, fourteen and fifteen. These are very important verses.
Chcę to połączyć ze słowami apostołów, którzy wołają: Panie, giniemy.
I want to connect this with what Jesus apostles saying, Lord, we are perishing. He says here in Hebrews
Czytamy tutaj w liście do Hebrajczyków o jednym z powodów, dla których Jezus miał udział w ciele i krwi.
that one reason why Jesus took part of our flesh and blood was, now we all know he took part in our flesh and blood in order to die for our sins.
Wiemy, że stał się człowiekiem, aby umrzeć za nasze grzechy.
There was no other way that our sins could be forgiven and removed, except that he died for our sins.
Nie było innego sposobu przebaczenia naszych grzechów i usunięcia ich.
But more than that, this is another great truth in the Bible, in the New Testament, which is not preached.
On musiał umrzeć za nasze grzechy, ale ponadto, i to jest wielka prawda Biblii, którą znajdujemy w Nowym Testamencie i niewielu na ten temat głosi.
All of Christendom, we hear that Jesus Christ died for our sins.
W całym chrześcijaństwie słyszymy, że Jezus umarł za nasze grzechy.
How much have you heard it preached that Christ died to make Satan powerless?
Ale ile razy słyszeliście kazania o tym, że Jezus umarł, aby rozbroić szatana, by uczynić go bezsilnym?
Make Satan powerless.
I tak samo jak możemy mieć pewność, że nasze grzechy zostały nam przebaczone, gdy zwróciliśmy się do Pana w wierze i pokucie, prosząc, by nam wybaczył, tak samo możemy być pewni, że moc, którą szatan dzierżył nad naszym życiem przez wiele lat, została mu odebrana.
And as much as we can be absolutely sure that our sins are forgiven when we have turned to the Lord in repentance and asked Him to forgive us, we can be equally sure that all the power that Satan had over our lives for so many years is gone. The moment we surrender every area of our life to Christ, areas of your life that you don't surrender to Christ, over which Satan will have power.
Szatan może mieć tylko władzę nad tymi dziedzinami życia, których nie oddamy w całkowite posłuszeństwo Chrystusowi.
Remember, the verse here is, he took part in flesh and blood that he might render powerless the one who had the power of death, the devil.
Pamiętajcie o tym. Wiersz czternasty mówi, że On przez śmierć pokonał tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. Nie czytamy, że diabeł został zniszczony.
He doesn't say the devil was destroyed. We know Satan is not destroyed.
Wiemy, że jeszcze nie jest zniszczony. Nadal jest pełen życia i sprawuje władzę nad wieloma ludźmi.
He's very much alive. He's still got a lot of power. And he moves around the world and
Rządzi przemysłem rozrywkowym na świecie, działa przez różne czarownice i ludzi, którzy prześladują chrześcijan, ale jest pozbawiony mocy.
rules the entertainment industry of the world, works witches and all types of evil, persecuting Christians. But his power is gone.
And one reason why Satan's power was taken away from him, it says here in Hebrews two fifteen, is so that he might deliver those who through fear of death were subject to slavery all their life.
I czytamy, że został pozbawiony mocy nad tymi wszystkimi, którzy zostali wyzwoleni z lęku przed śmiercią, któremu byli poddani przez całe swoje życie. Strach przed śmiercią prowadzi do zniewolenia.
Fear of death brings us slavery.
To niewola żyć w strachu przed śmiercią.
It is a slavery to be afraid of death. If you are afraid of death, you are a slave.
Jeśli boisz się śmierci, jesteś w niewoli.
Not necessarily a slave to the devil, but a slave to fear.
Niekoniecznie w niewoli diabła, ale z pewnością w niewoli strachu. A to jest równie złe, być w niewoli strachu.
Pretty much as bad to be a slave to fear. You know that the Lord does not want you to be a slave to fear?
Czy wiecie, że Pan nie chce, byście byli w niewoli strachu?
He says the fear of death is a slavery.
Czytamy, że strach przed śmiercią to niewola.
And he died to deliver us not only from sin, but to deliver us from this slavery, fear of death.
A Jezus umarł nie tylko, by wyzwolić nas z grzechów, ale także, by wyzwolić nas z niewoli strachu przed śmiercią.
And it says all their life, the race of Adam have been slaves to the fear of death.
Cała Adamowa rasa żyła w strachu przed śmiercią, a teraz zostaliśmy wyzwoleni.
But now we've been delivered.
I chociaż Jezus tego dokonał, to nie staje się naszą własnością, dopóki nie przyjmiemy tego wiarą.
If we accept it, you know, even though Christ accomplished things for us on the cross, it never becomes ours till we receive it by faith.
W pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, w drugim wierszu czytamy, że Jezus umarł za grzech całego świata.
Christ died for the sins of the world, we read in First John chapter two and verse two. But the whole world's sins are not forgiven, even though he's the propitiation for the sins of the whole world, it says in First John.
Ale grzechy ludzi w całym świecie nie są przebaczone, chociaż On jest przebłaganiem za grzech całego świata, jak czytamy w pierwszym Jana drugim rozdziale.
The reason is the vast majority of people in the world have not accepted that.
A powodem tego jest fakt, że większość ludzi na świecie nie przyjmuje tego. W ten sam sposób Chrystus uczynił szatana bezsilnym, aby wszyscy ludzie byli wolni od strachu przed śmiercią.
In the same way, Christ made Satan powerless so that all people can be freed from the fear of death, all Christians anyway.
Z pewnością wszyscy chrześcijanie.
But all, all Christians free from the fear of death?
Ale czy wszyscy chrześcijanie są wolni od strachu przed śmiercią?
No. The vast majority of Christians are not free.
Nie.
They're in slavery to the fear of death.
Wielu chrześcijan nie jest wolnych. Są nadal w niewoli strachu przed śmiercią.
The fear of death, we can say, is the highest of all fears.
A strach przed śmiercią jest najwyższą formą strachu.
Number one. Every other fear is lower than it.
Numer jeden. Każdy inny strach jest mniejszy.
The greatest fear is the fear of death.
Największym lękiem jest lęk przed śmiercią.
Any fear that you have, any anxiety that you have, any tension that you have due to any other cause is inferior to the fear of death.
I jakikolwiek inny strach moglibyśmy odczuwać, jest on mniejszy niż strach przed śmiercią. Gdy więc Pan wyzwala nas od strachu przed śmiercią, wyzwala nas ze wszystkiego innego, ponieważ jeśli pozbędziemy się największego strachu, to i inne lęki odchodzą.
So when the Lord delivers us from the fear of death, He delivers us from everything else as well. Because if the greatest fear is gone, the other fears are gone too. It's like when Goliath was killed, we read in First Samuel seventeen, that all the other Philistines ran away because their champion was killed.
To tak jak Goliat, kiedy padł, o czym czytamy w pierwszej księdze Samuela siedemnastym rozdziale, wszyscy inni Filistyni zaczęli uciekać, ponieważ ich bohater zginął.
So when the fear of death is overcome, all the other fears disappear.
Kiedy strach przed śmiercią zostanie pokonany, wszystkie inne lęki znikają.
It's very important for every one of us to overcome the number one fear, which is the fear of death.
I jest to niezwykle ważne dla każdego z nas, by pokonać strach przed śmiercią.
And Hebrews two fourteen and fifteen says, Christ died to deliver us from that.
A list do Hebrajczyków, drugi rozdział, wiersz czternasty i piętnasty, mówi nam, że Chrystus umarł, aby nas wyzwolić od tego strachu.
I can't free myself. It's not a thing of mentally convincing myself. You don't get freed from sin by mentally convincing yourself of anything.
Ja nie mogę sam siebie wyzwolić. To nie chodzi o to, żeby mentalnie przekonać samego siebie.
We don't teach psychology, the Word of God.
Nie uzyskujesz wolności od grzechu, przekonując się o czymś w swoim umyśle.
It's Christ who delivers us from sin, and it's the same Christ who can deliver us completely from the fear of death.
Nie nauczamy tutaj psychologii, ale Bożego Słowa.
So we're not slaves to the fear of death anymore.
Chrystus wyzwala nas z grzechu i ten sam Chrystus może nas całkowicie wyzwolić od strachu przed śmiercią.
So this, you know, being bothered by saying, oh, save us, Lord, we are perishing.
Także już dłużej nie jesteśmy w niewoli strachu przed śmiercią.
We're not, doesn't have that type of fear. Today it may not be waves crashing into the boat.
A więc reakcja uczniów, Panie, ratuj nas, nie była właściwa.
It may be cancer, something else crashing into our life, and it looks as if our life is sinking and we are gone.
Dzisiaj to może nie są fale, które zalewają naszą łódź, ale to może być nowotwór, może coś innego, co uderza w nasze życie, tak iż wydaje się tonąć i giniemy.
We don't have to get into a panic. Oh Lord, please save us, we are perishing.
Nie musimy wpadać w panikę i wołać: Panie, zginiemy, ratuj nas.
We can ask God to save us from sickness and illness, but not in a panic, faith.
Możemy prosić Boga o to, by nas ratował od choroby czy śmierci, ale nie w panice, lecz z wiarą.
Quite a different thing to ask for faith and quite a different thing to cry out in panic.
To jest wielka różnica modlić się z wiarą, a wołać w panice.
So the Lord said to them, why are you so scared?
Więc Pan pyta ich, czego się boicie? O ludzie małej wiary.
You men of little faith.
Oni mieli trochę wiary.
They had a little bit of faith.
Jezus nie powiedział, że nie mają w ogóle wiary.
Little faith means they had faith enough to a certain crisis in life, they discovered that they had faith of having no faith at all.
Mieli troszkę wiary, która pozwalała im podążać za nim, ale gdy pojawiał się jakiś większy kryzys, przekonywali się, że prawie nie mają wiary.
So little faith was almost having no about the same.
Odrobina wiary wyglądała jak brak wiary. To niemal to samo.
And Jesus arose and rebuked the winds and the sea, Matthew eight twenty-six, and it became perfect.
A Jezus wstał, skarcił wiatry i morze, Mateusz osiem, dwadzieścia sześć, i nastała wielka cisza.
This is a beautiful picture
I to jest piękny obraz tego, jak Pan chce zgromić wszelki sztorm w moim i twoim życiu.
how the Lord wants to rebuke every storm ever comes into your life.
Pan mógł zabrać uczniów przez morze, które było spokojne, ale oni niczego by się nie nauczyli.
You know, the Lord could have taken his disciples through seas that were calm, but they would never have learned anything because they went through stormy seas that they discovered that Christ had the power to still the storm.
Ale dlatego, że przepłynęli przez wzburzone morze, dowiedzieli się, że ich Pan ma moc nad wszelką burzą.
And that teaches us that one reason why God allows us also to face stormy situations in our life is because He wants to show us He has the power to still the storm even today.
I to nas uczy, że jednym z powodów, dla których Pan przeprowadza i nas przez burze życiowe, to dlatego, że i my musimy nauczyć się, że nasz Pan ma moc nad wszelką burzą, nawet dzisiaj.
So don't ever pray, Lord, give me a safe, calm passage through life.
Więc nie módl się, Panie, daj mi przejść spokojnie przez życie. Tak nigdy nie poznasz Pana.
You'll never get to know the Lord. In fact, the more the Lord loves you, the more He wants to make you more like Him.
W rzeczywistości im bardziej Pan ciebie kocha, tym bardziej będzie chciał cię uczynić do siebie podobnym.
He will take you through many stormy situations, tribulations and trials and things that other human beings may never face.
I zabierze cię przez wiele życiowych burz, trudności i próby i doświadczenia, których inni ludzie nie przeżyją. A celem tego wszystkiego jest pokazać ci, że On nadal ma moc, by zgromić burzę.
So that the purpose in it all is always to show you, I still have power to storm. So whatever you're facing today or next week, next year, remember this passage.
Czemukolwiek musisz stawić czoła w tym tygodniu czy w przyszłym roku, pamiętaj ten fragment.
He arose and rebuked the winds, and it became perfectly calm.
Powstał i skarcił wiatry i nastała wielka cisza. Bożą wolą jest, by w naszych sercach była wielka cisza w każdym czasie.
This is God's will, that in our heart there is a perfect calmness at all times.
I nie dlatego, że w naszym życiu nie ma burz, ale pomimo tych burz.
Not because we have never faced
Osoba, która podczas burzy ma pokój w sercu, jest większym świadectwem dla Boga niż osoba, która ma pokój w sercu, która nie przechodzi przez żadne doświadczenia czy burze.
the light of the In the middle of a storm, a person rests his heart is a greater testimony to God than a person who has rest in his heart who's not facing any Those storms. So that's the thing we can learn here.
A więc tego się możemy tutaj nauczyć. A kolejna lekcja jest taka, że Bóg chce, abyśmy tak żyli.
The other thing we can learn here is that this is the way God wanted man to live.
Kiedy Bóg stworzył Adama, powiedział mu: chcę, żebyś władał nad wszystkimi stworzeniami na ziemi.
You know, when God created Adam, he told him, I want you to have authority over all things on the earth. Subdue everything. Look at the exact word there in Genesis one.
Przyjrzyjmy się tym słowom z Księgi Rodzaju drugiego rozdziału.
Sometimes we forget God created man.
Czasami zapominamy o tym, jak Bóg stworzył człowieka.
It said here that before he made man, he said, let us make man in our image.
W pierwszym rozdziale i dwudziestym szóstym wierszu Bóg powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz i niech panuje.
Matthew John, Genesis one twenty-six. And let them rule.
Adam i Ewa zostali stworzeni, by panować.
What is that word? Let them rule.
Przeciwieństwem panowania jest bycie niewolnikiem.
Adam and They were created to rule. The opposite of ruling is to be a slave.
Bożym pierwotnym zamysłem dla człowieka było uczynienie go królem, królową, władcą.
God's original purpose for man, making my queen, ruler, not a slave to anything.
Nie niewolnikiem. Niech panują rybami mórz, nad tym, co lata pod niebem.
Let them rule over birds of the air, cattle, and creeping things, and they were to rule over everything.
Mieli rządzić wszystkim. Bóg uczynił z człowieka na własne podobieństwo i dał mu władzę nad wszystkim.
God created man in his own image and gave him authority over everything. So this is what we see here.
Kiedy Jezus żył na ziemi, demonstrował to, co Bóg Ojciec i Syn zaplanowali dla Adama,
Jesus, when the, he lived on earth, he was demonstrating on earth, as it were saying, this is the way my Father and I wanted Adam to live when we created him. This is the way that I wanted Adam to live when I created him.
gdy on został stworzony. Jezus demonstruje, jak Adam powinien był żyć, a jak nie żył.
Here I am on earth showing how he was supposed to live, but he didn't.
Upadł z powodu grzechu, a Jezus przyszedł umrzeć za nasz grzech,
He failed only because of sin. And now I've come to deliver you from sin so that you can live with supernatural authority, so that fears, anxieties, storms of life do not disturb the calm in your soul.
aby obdarzyć nas nadprzyrodzonym autorytetem, tak aby lęki, niepokoje, życiowe sztormy nie zmącały pokoju naszej duszy.
Dear brothers and sisters, dear friends, do you believe this is God's will for you?
Drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, czy wierzycie, że to jest Boża wola dla was? Każdy sztorm uciszony.
Every storm perfectly calm.
Czyż nie jest to piękne wyrażenie? Chciałbym, żebyście to nosili w serca.
What a beautiful expression.
Mateusza osiem dwadzieścia sześć.
I wish you would take this to your heart.
Byście modlili się: Panie, chcę tego w moim życiu, byś uciszył każdą burzę.
Matthew eight twenty-six. Say, Lord, I want this in my life. I want you to always still every storm.
Nie chcę uniknąć każdej burzy, chcę przechodzić przez burzę, ale chcę być jak Ty, bym mógł zasnąć bez lęku, ponieważ Ty możesz uciszyć każdą burzę.
I don't want to escape every storm. I want to go through storms. But I want to be like you, that I can sleep through it without fear, because you can still every storm.
Uczniowie nigdy czegoś takiego nie widzieli i zdumieli się i zadawali sobie pytanie, kim on właściwie jest, że nawet wiatr i woda są mu posłuszne.
And of course, people had never seen anything like this. Those disciples marveled, saying, what kind of a man is this that even the wind and the sea obey him?
Odpowiedź jest taka, że Bóg chce, aby wszyscy ludzie tak żyli, posiadający władzę.
The answer is that's how God wanted all men to live. Authority. To take God's authority.
A druga rzecz to to pytanie,
The other thing I want to say is, why are you timid?
dlaczego boicie się zginąć przed Bożym czasem?
Why are you afraid that you will perish before God's time?
Kiedy żyjemy zgodnie z Bożą wolą, całe nasze życie Jemu poddane,
When we live in the will of God, all of our life totally surrendered to Him, we can be at rest and asleep like Jesus was in the middle of a storm.
możemy mieć pokój i spać tak jak Jezus pośród burzy.
Because He knew that He could never die.
Jezus wiedział, że nie może zginąć. Nikt nie może go zabić, dopóki nie nastanie Boży czas.
Nobody could kill him till God's time had come.
Żadna burza na morzu nie mogła go zatopić.
No storm in the sea drown him.
Czytamy o innej sytuacji w Ewangelii Łukasza, czwartym rozdziale, jak ludzie przerwali mu kazanie i siłą zaciągnęli nad przepaść i chcieli go w nią zrzucić, a on ze spokojem przeszedł pośród nich wszystkich.
We read of another occasion in Luke chapter four, in the middle of a sermon, people stopped him, pulled him out from the pulpit, took him to the cliff in that town and wanted to throw him down. He just quietly walked out from there. Imagine two hundred people grabbing one man.
Wyobraźcie sobie, dwustu ludzi ciągnie jednego człowieka, a on spokojnie odchodzi.
He quietly walked out.
To jest autorytet, który możemy posiadać.
That is the authority that we can have.
Jezus nie miał lęku.
Jesus had no fear.
Wiedział, że nawet dwustu ludzi może próbować go zrzucić ze zbocza, ale to się nie stanie, ponieważ Boży czas jeszcze nie nadszedł.
He knew they can try their best. two hundred people can grab me, try to throw me down from the cliff. It will not happen because God's time has not come.
Zauważcie, ile razy Jezus mówi w Ewangelii Jana w siódmym rozdziale, że jego godzina jeszcze nie nadeszła.
You notice the number of times in John chapter seven it says his hour had not come.
Czytamy, że nie mogli go pojmać, ponieważ jeszcze nie nadeszła jego godzina.
One time it says they could not capture him because his hour had not come.
Nie dlatego, że nie mieli wystarczająco dużo siły.
Not because they were not strong enough.
Mieli miecze, włócznie, zbroję i setki ludzi, ale gdy próbowali schwytać Jezusa, nie mogli, ponieważ nie nadeszła jeszcze Jego godzina.
They had swords and spears and armor and all that and hundreds of people, but when they come to capture him, they could not capture him because his hour had not yet come.
I dlatego jeśli twoje życie jest poddane Chrystusowi całkowicie, to możesz mieć taką ufność.
So that's why we need to, if you are surrendered to Christ, like that.
Ta obietnica nie jest dla ludzi, którzy polegają na bogactwie czy sławie, których celem życiowym jest promowanie samych siebie, albo których celem jest wygodne życie.
Now this promise doesn't apply to people whose aim in life is to make money, whose aim in life is to promote their own honor, or whose aim in life is to live comfortably or if your only aim in life is to glorify God and to do His will, and you've got no other ambition on earth, I can assure you in Jesus' name, you cannot die before your time.
Ale jeśli twoim celem w życiu jest szukanie Bożej chwały i nie masz żadnej innej ambicji na ziemi, zapewniam cię w imieniu Jezusa, że nie możesz umrzeć, zanim nie nadejdzie twój dzień.
Like the saying goes, I am immortal till my life's work is done.
Jesteś nieśmiertelny, dopóki nie zakończysz pracy swego życia. Nikt nie może nas tknąć.
No one can touch us.
Możemy chodzić tak jak Jezus chodził po ziemi, z całkowitą wolnością, z wolnością od strachu, niepokoju, śmierci, wolnością od strachu, który widzimy w uczniach wołających giniemy.
We can walk as Jesus walked on this earth in complete freedom from fear, anxiety, from the fear of death, from the fear of what disciples said, perish.
Oby Pan nie musiał powiedzieć do nas: czego się tak boicie, ludzie małej wiary?
Let the Lord never have to say to us, why are you so afraid? Men of little faith. Do you find some situations where the Lord speaks a word of rebuke like that?
Czy znalazłeś się w takich sytuacjach, kiedy Pan musiał tak cię skarcić? Posłuchaj tego skarcenia.
Listen to that word of rebuke.
Czego się boisz, człowieku małej wiary?
Take, why are you afraid, you men of little faith? Can't you trust me, the God in heaven who controls all our circumstances, controls people who try to harm us, controls the devil, will not allow us tested or tried beyond our ability, like it says in First Corinthians ten thirteen.
Czy nie możesz mi zaufać? Bogu, który kontroluje wszystkie okoliczności, kontroluje ludzi, którzy chcą nas skrzywdzić, kontroluje diabła i nie pozwoli, byśmy byli kuszeni czy doświadczani ponad nasze możliwości, jak czytamy w pierwszym liście do Koryntian dziesięć trzynaście.
You don't need to hear that every now and then like a tonic to stir you up.
Nie chodzi o to, żeby to powtarzać, aby się ekscytować. Mamy raczej w to nieustannie wierzyć.
It's something that we must believe constantly.
Pierwszy list do Koryntian dziesięć trzynaście jest zawsze prawdziwy.
First Corinthians ten, verse thirteen is true all the time.
Bóg nie dopuści, abyśmy byli poddani próbie ponad nasze siły.
God will never allow us to be tested beyond our ability.
Rzymian osiem dwadzieścia osiem mówi, że On sprawi, by wszystko działało dla naszego dobra, jeśli Go kochamy.
Romans eight twenty-eight says that He'll make everything work together for our good if we love Him and we want to fulfill His purpose in our life.
Chcemy wypełnić Jego wolę w naszym życiu i wtedy nie musimy się obawiać, że zginiemy.
Sure. And that's why We're not afraid of perishing. I'll show you one more verse in this connection.
Pozwólcie, że pokażę wam jeszcze jeden wiersz z tym związany. W Psalmie sto trzydziestym dziewiątym czytamy o Bogu, który uformował nasze ciała w łonie naszych matek.
Psalm one hundred thirty-nine, speaking about the Lord having known us and formed our body in our mother's womb. Uh, Psalm one hundred thirty-nine and verse sixteen onwards.
W szesnastym wierszu czytamy:
Your eyes, verse sixteen, have seen my unformed substance.
Twoje oczy oglądały mnie w łonie, na swym zwoju spisałeś me dni.
And in your book, all the days that were ordained for me were written down, when as yet I was not on earth.
Zaplanowałeś je, zanim którykolwiek zaistniał.
Psalm one hundred thirty-nine.
Dawid mówi, że jeszcze przed swoim urodzeniem Bóg już zaplanował wszystkie jego dni i w doskonałej Bożej woli to wszystko zostało już spisane.
Before I was born, says David, the days that he ordained for me, the number of days I should live on earth, the purpose, already recorded. And before there was even the first day, that means before my first day on earth, birth, it was already determined when I should die.
Zanim Dawid przeżył jeden dzień na ziemi, Bóg już zdecydował, kiedy on umrze.
So death is not an accidental thing for one who is totally surrendered.
Śmierć nie jest przypadkowym wydarzeniem dla tych, którzy są zdeterminowani, by pełnić wolę Bożą.
There was an exact date on which Jesus was supposed to be born in God's perfect will.
Była wyznaczona dokładna data narodzenia Jezusa, zaplanowana w doskonałej Bożej woli, i była dokładna data Jego śmierci.
An exact date he was supposed to die. It was written in the book.
To zostało zapisane w księdze.
God loves us as he loved Jesus.
Bóg kocha nas, tak jak kochał Jezusa.
And there's a book where it's recorded for me.
I jest księga, w której to samo jest napisane o mnie.
I believe that. I know it's true.
Wierzę w to. Wiem, że to jest prawda.
God determined the date I should be born, where I should be born.
Bóg zdeterminował dzień mojego narodzenia, gdzie miałem się urodzić. I On także zaplanował dzień, w którym mam opuścić tę ziemię, aby być z Nim na zawsze.
He also determined the exact date I'm supposed to leave this earth to go to be with him forever.
I dlatego nie żyję w strachu przed wypadkiem drogowym, czy nowotworem, ani prześladowaniem, które mogłoby mnie zabić przed tym dniem.
And that is why I don't live in fear that road accident or cancer or persecution may kill me before that time.
To jest niemożliwe.
That is impossible. Well, I'm not looking forward to death.
Ja nie oczekuję śmierci, ja oczekuję przyjścia Pańskiego, tak jak apostoł Paweł.
I'm looking forward to the coming of the Lord, like Paul did. Says we who are alive, we shall but if that is not the Lord's will, and it is God's will that die, it will not happen before God's time.
My, którzy pozostaniemy przy życiu, będziemy przemienieni, ale jeśli nie taka jest Boża wola, a Jego wolą jest, bym umarł, to się to nie wydarzy przed Jego czasem.
That is God's plan. I have no doubt about it at all.
Taką mam pewność. W ogóle w to nie wątpię.
I want to say to you, exactly like it was for Jesus, as I believe myself, it can be for you too.
I tak jak było w przypadku Jezusa i jak jest w moim przypadku, tak samo może być w twoim.
So there's no need to panic, there's no need to fear, no need to live with unbelief.
Nie ma powodu do paniki, nie ma powodu do obaw, nie ma powodu, by żyć w niewierze.
Insult to God when a child of God
To jest obraza Boga, gdy myślimy, że diabeł jest potężniejszy niż Bóg.
thinks the devil is more powerful than Almighty God.
Czy wiesz, że dokładnie to mówisz, gdy żyjesz w strachu, gdy obawiasz się okoliczności, choroby, śmierci?
What you're actually saying when you live circumstances,
Myślisz, że szatan jest potężniejszy niż Bóg?
you're wondering whether Satan is more powerful than God. He isn't. Nothing is more powerful than God.
Nie, nikt nie jest potężniejszy niż Bóg.
God is the only one who is almighty. And so the Lord says to him, uh, so the Lord says to these disciples,
Bóg jest jedynym wszechmogącym i dlatego Pan pyta swoich uczniów, czego się boicie, wy ludzie małej wiary?
why are you timid?
A wtedy docierają do krainy Gadareńczyków na drugą stronę jeziora i widzą dwóch ludzi, w których szaleje sztorm.
And then they go to the other side, country of the Gadarenes, and they see two men who got a storm inside them.
Najpierw widzieli sztorm na morzu, a tutaj widzą ludzi, których szaleje sztorm.
The other was a storm out in the sea. And here we find people with a storm inside them.
And the demons inside were kicking up a storm.
Najpierw widzieli demony, które wzburzały morze, a tutaj widzą demony wzbudzające sztorm w tych dwóch ludziach, którzy ranili się, zadawali sobie rany kamieniami i byli bardzo groźni, do tego stopnia, że nikt nie ważył się przechodzić tamtą drogą.
There the demons kicked up a storm in the outside of the lake. Here the demons that kicked up a storm inside people who were hurting themselves, which is cutting themselves, knives and stones. And they were exceedingly violent, Romans eight, sorry, Matthew eight and verse twenty-eight, that no one could pass by that road.
Mateusza osiem, dwadzieścia osiem.
What could they do?
W innym miejscu czytamy o tym, że wiązano ich łańcuchami, ale oni je rozrywali.
They cried out, you know, it says in another place they would, they were tied with chains, but they would break the chains and get free.
Nikt nie był w stanie ich powstrzymać.
No, nobody could tie them down. And they cried out saying, what have you got to do with you, Son of God?
I oni wrzeszczeli, co tobie do nas, Synu Boga, przyszedłeś tu dręczyć nas przed czasem?
Have you come here to torment us before time? Demons recognize
Demony wiedzą, że nadchodzi czas ich wiecznej udręki.
there is a time coming when they're going to be tormented. They know that.
Dobrze o tym wiedzą. Wierzą w wieczną udrękę.
They believe in eternal torment. A lot of Christians don't, a lot of human beings don't believe in eternal hell.
Chociaż wielu ludzi w to nie wierzy. Nawet wielu chrześcijan nie wierzy w wieczne piekło.
Christians don't believe in eternal hell, but demons know it's true. There is a time
Ale demony wiedzą, że to prawda. Bóg pozwala im przemieszczać się aż do nastania tego czasu.
that God has allowed them to roam around until that time comes. And the demons know that time is coming. And so that's why they ask him, have you come here to torment us before our time?
I demony wiedzą, że ten czas nadchodzi. I dlatego pytają, przyszedłeś nas dręczyć przed czasem?
And we read about
I one proszą go, by ich nie wypędzał do otchłani, ale by posłał ich w świnie.
cast us out, don't send us to that torment now. Can you please send us to the swine?
Jeśli nas masz wygonić, to poślij nas w świnie.
If you're going to cast us out, cast us to swine.
I to jest niezwykłe, że Jezus im pozwolił.
It's amazing. Jesus said, be gone.
Jedno słowo, idźcie, i setki demonów zostały wypędzone w jednej chwili.
One word. And all of them, all hundreds of thousands of demons went away.
Zostały przepędzone jednym słowem.
Notice it said his name of Jesus
Zauważcie, w Mateusza osiem szesnaście czytamy, że wypędzał duchy słowem.
were let free with one word.
Nie musimy krzyczeć, wrzeszczeć i drzeć się przez wiele godzin, aby wypędzić demona.
It's also in Matthew eight verse sixteen. Cast out the spirit with one word.
To jest wyraz bezsilności.
You don't have to shout and scream and yell, cry out for many hours to cast out
To oznacza, że to my sami toczymy walkę. Nie, demony zostały pokonane na krzyżu.
That would be weak, powerless.
Każdy jeden. I jednym słowem osoby, która ma wiarę i posiada duchowy autorytet, namaszczenie Ducha Świętego, mogą zostać przepędzone.
That would be an indication that we still have to fight the battle. No. Demons were defeated on the cross. Every single one of them.
Widziałem to wielokrotnie w moim życiu.
And with one word, one who has faith and authority and anointing of the Spirit can cast out.
Jednym słowem, w imieniu Jezusa demony wychodziły.
I've seen it happen numerous times in my life.
Możesz mieć taki autorytet, jeśli twoje życie jest czyste, oddane Panu i wierzysz, że Pan Jezus Chrystus pokonał szatana na krzyżu.
One word, in the name of Jesus, demons. You can have that authority if your life is surrendered to the Lord and you believe in the Lord Jesus Christ.
Niech was Bóg błogosławi. Będziemy kontynuować w kolejnym odcinku.
God bless you. We'll continue in our next episode.